Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Biznes jutra. Technologia jutra. Rozwój technologiczny postępuje równolegle i wspomaga rozwój cywilizacji. Coraz większe znaczenie ma czas i szybkość działania, a logistyka dostaw to nasza codzienność. Dzięki wsparciu Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej powstają innowacje, które rozwijają różne branże przemysłu. N&N Nadratowski od 2 dekad napędza rozwój, produkcję i dystrybucję wysokojakościowych maszyn do przetwórstwa spożywczego. Rozwój i brak kompromisów w kwestii produkcji stanowi gwarancję kreacji kolejnych innowacji. Agromasz tworzy autorskie maszyny rolnicze. Stawiając na wysoką jakość i nowoczesność, wdraża do branży rolniczej kolejne innowacyjne rozwiązania, ułatwiające produkcję żywności dla wciąż rosnących potrzeb branży. Euroecol zajmuje się budową bezdotykowych myjni samoobsługowych. Mając ponad 20 lat doświadczenia i rozwoju, tworzy dla swoich klientów kompleksową usługę uwzględniającą nowoczesne i skuteczne rozwiązania tak, by chronić i pielęgnować myte pojazdy. Systema tworzy bezpieczne dla środowiska, energooszczędne rozwiązania ogrzewania i wentylacji dla przemysłu, bazujące na promiennikach podczerwieni. Firma planuje rozbudowę produkcji i inwestycje w sprzęt i transport. Kauczuki syntetyczne, tworzywa styrenowe, środki ochrony roślin czy dyspersje i lateksy. W tych dziedzinach działa firma S54 należąca do grupy Synthos. Zaawansowane technologicznie półprodukty ulepszają produkcję firmom działającym na całym świecie, przyczyniając się tym samym do powstawania kolejnych innowacji. Langendorf jest jednym z czołowych europejskich producentów transporterów, naczep i pojazdów specjalnych. Ciągle udoskonalają procesy produkcji, aby sprostać coraz większym wymaganiom współczesnego rynku. Firma Ambro Logistic, działając na rynku importu i eksportu produktów, rozwija się zgodnie z przyjętym planem zrównoważonego rozwoju, który realizuje dzięki inwestycjom, pogłębianiu wiedzy oraz doskonaleniu know-how. Z usługami dociera do wszystkich krajów Unii Europejskiej. Transport i codzienne dostawy świeżych produktów spożywczych to zagadnienia, z którymi mierzy się firma Żabka Automatic Logistic. Mika Trans 2 specjalizuje się w transporcie maszyn, stali i produktów branży hutniczej. WAW11 jest spółką należącą do grupy Vantage, zajmującej się świadczeniem usług kolokacji serwerów. Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna stawia na rozwój technologii, która ma wpływ na lepsze jutro.